Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w dzisiejszym materiale recenzja magazynu Lego Ninjago. Mamy tutaj numer 11 na rok 2020, czyli chyba przedostatni, chociaż nie wiadomo, czy ten z Murgiem, czy tam Murtem się jeszcze nie pojawi w grudniu, tam pod koniec, tak jak było w zeszłym roku, mieliśmy 13 numerów. Tutaj również może tak być, więc nie mówmy, że przedostatni, być może właśnie przedostatni. Mamy tutaj tak naprawdę dużo dodatków. Jest tutaj świetna minifigurka Richiego z jego stylową kataną, szalonym kucykiem i latającą deską. Dodatkowo karta, kto zbiera karty, ten ma, i kto zbiera naklejki również coś tutaj ma, bo zobaczcie, że mamy tutaj również paczuszkę z naklejkami, więc naprawdę nieźle. No i sam magazyn oczywiście kosztuje 15 zł bez grosza. To jest nowa cena magazynów Ninjago, która panuje chyba od sierpnia, jeżeli dobrze właśnie, jeżeli się nie mylę. No i ogólnie sam magazyn jest warty uwagi, bo minifigurkę już posiadałem, nawet w dużej ilości sztukach, chyba już dwóch. To będzie mój trzeci Richie, aczkolwiek naprawdę warto pokazać ten magazyn na kanale, bo minifigurka nie tylko w Ninjago robi świetne wrażenie. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania.
I give you my heart.
Przeglądu magazynu z figurką Kaja już nie pokazywałem na kanale, ale właśnie jest takie nowe ustalenie, bo ja zawsze wam mówiłem, że będę teraz zbierał wszystkie magazyny z Ninjago bez względu na to, jaki tam jest dodatek. No i w sumie w tym roku tak naprawdę kupowałem magazyny, w których miałem większość figurek i tylko nielicznie ich nie miałem. No a teraz myślę, że będę kupował właśnie te, których będzie ciekawa figurka, która może się powtarzać, właśnie może z niej zrobić armię, taką na przykład Richie, no albo ten Murt, który pojawi się pod koniec grudnia, albo jeszcze w styczniu tego, znaczy nowego roku oczywiście. Więc myślę, że tutaj no właśnie nie będziemy robić tak jak zawsze to robiłem na kanale, że będę pokazywał każdy numer magazynu Lego Ninjago, tylko tutaj właśnie myślę, że będę pokazywał tylko te, które są warte uwagi, albo które figurki po prostu bym chciał. Tak więc tutaj no nie liczcie na to, że co miesiąc będzie magazyn z Ninjago, ponieważ też myślę, że troszkę <laughs> warto oszczędzić sobie na tych magazynach, bo już jakiś secik za 50 zł bym wyhaczył za te magazyny, które kupowałem, w których figurki po prostu już posiadałem. No i jeżeli chodzi o opening, no to oczywiście go sobie zrobimy. Ten magazyn już jest dostępny od naprawdę dawna. Znaczy, może nie od naprawdę dawna, bo jednak on jest od tego miesiąca, od listopada chyba, ale jednak nie jest już taki ten aż tak świeży.
Nie recenzuję go właśnie w dniu premiery, ponieważ też nie miałem czasu go wcześniej kupić, ponieważ niestety byłem uziemiony, a właściwie udomowiony. Szukałem też magazynu z Luke'em ze Star Wars, na razie go nie znalazłem. Jak będzie, no to kupię i wam zrecenzuję. Dobra, trzy dodatki. Mamy tutaj kartę, przyjrzymy się jej na początku, żeby potem już tego nie robić. Cole kontra generał Vex. Oczywiście tutaj każdy fan Ninjago zauważy, że Vex ma nie swoją zbroję, tylko bordową. On oczywiście posiadał tą taką żelazną, wiecie, jak ona wygląda, ale żebyście jeszcze bardziej wiedzieli, no tutaj zobaczcie, tak prezentuje się oryginalny generał Vex, a tutaj mamy wersję karcianą, tak więc troszkę dziwnie. Ten Cole też tak troszkę <laughs> dziwnie wygląda, więc tutaj no nie jest to zbyt piękna karta, też tutaj tak dziwnie wycięty w ogóle. Ale okej, tutaj i tak ich zdolności Photoshopa są lepsze niż moje w przypadku figurek z BoJacka Horsemana. Kto oglądał, ten wie. Tutaj mamy również samą saszetkę, oczywiście w pięknym stylu, tym najnowszym. To się zastanawiam, czy magazyny od Blue Ocean zmienią swoją taktykę pakowania wraz z nowym rokiem, tak samo jak to będzie z minifigurkami, czy tylko właśnie w Lego i tutaj zostaną takie. No zobaczymy. Tutaj również mamy saszetkę z naklejkami, której otwierać nie będę, bo ich nie zbieram. Kiedyś na pewno na jakiś konkursik sobie poleci. No i okej, myślę, że możemy już przejść do samego magazynu, który jest iście ciekawy. Magazyn standardowo ma przepiękną okładkę z Kajem, którego akurat nie posiadam, ale planuję mieć. Jeszcze jedno ale, przepraszam za taką jakość, ale oczywiście już Wam mówiłem. Tutaj ze sobą sprzętów takich iście do nagrywania nie wziąłem, ponieważ się przeprowadzam i teraz żyję na walizkach, co już powtarzam w kolejnym odcinku. I akurat teraz właśnie jestem u dziadków, tak więc tutaj te tło no nie jest zbyt piękne, aczkolwiek takie musicie się do tego przyzwyczaić, przynajmniej na te parę tygodni. Mamy tutaj właśnie ten oto numer magazynu, cenę już podawałem, tutaj oczywiście wydawnictwo Blue Ocean, mamy tą kartę, mamy dwa ekstra plakaty oraz opis samej figurki. No i dobra, wchodzimy już sobie do środka. Mamy tutaj album z najnowszą kolekcją naklejek, tutaj również spis treści, czyli taki standardzik, tutaj oczywiście instrukcję budowy naszego Richiego, tutaj zawroty głowy, nie tędy droga, ucieczka przed wirem ognia, tutaj mamy również reklamę magazynu City. Tego numeru nie kupię, aczkolwiek kolejny na pewno kupię, bo tam mamy figurkę z Lego City, tego takiego podwodnego czerwonego ludzika, którego bardzo chciałbym mieć, a Polybaga jeszcze nie posiadam. Tutaj mamy również komiks, czyli standardowo. Tutaj mamy, a w ogóle czekajcie, czekajcie, tutaj widzimy właśnie Lili, czyli matkę Cole'a, która trenuje z mistrzem Wu. No naprawdę coś ciekawego, to muszę sobie poczytać. Tutaj mamy również Chompiego, czyli Chrupka wraz z tym gładzicielem. To jest też Zane, strzelec wyborowy, bardzo ładny plakat swoją drogą. Gry Shintaro. Tutaj mamy dalszą część komiksu. Widać tutaj ostrza wyzwolenia w ogóle, więc fajnie. Tutaj dalej.
Tutaj mamy Cola również się pojawia. Wkręćmy tych zbrójów. Tutaj mamy faktycznie całą fajną grafikę. Tutaj mamy Mistrza Łuzy. Z tego co pamiętam, to był chyba ten z Legacy. Tu jest Kai z 11 sezonu, oczywiście w stroju FS. Tu jest Mistrz Yang, tak więc naprawdę fajne zbiorowisko tych starszych figurek. Tutaj również mamy Czarnoksiężnika Czaszek, jego armię, udar cieplny, podniebny pojedynek, a w kolejnym magazynie otrzymałem minifigurkę Jaya. Tego raczej nie zakupię, zobaczymy, jak będzie ciekawy komiks, może sobie kupię i być może też pojawi się na kanale, ale tego nie jestem pewien. 1 grudnia jest taka dość ciekawa data, ale natomiast 19 listopada pojawi się numer magazynu z Lego Batmanem i właśnie na to bardzo czekam, bo tu mamy Shazama, czyli świetną figurkę. Tutaj magazyn z Iron Manem, którego nie kupiłem, bo tą figurkę już mam, a tutaj magazyn, który pokazywałem. Pokazywałem na kanale, czy nie? Nie pokazywałem, ale pokazywałem na mojej grupie na Facebooku. Już za chwilę Richiowie i Hausnerowie dostają swojego nowego przyjaciela do mojej kolekcji. Mam ich już tak dużo, że nawet zacząłem robić małe customy, ale wydaje mi się, że tutaj całkiem fajnie pasuje to ostrze do tej rękojeści. No ale dobra, przejdźmy już sobie do właśnie bohatera tego odcinka, czyli do Richiego. Opakowanko w bardzo fajnym stylu, takim shintarowym. Tutaj wręcz się odbija od tego smoka. No i otwieramy. Tutaj mamy również z tyłu kucyk i od Nadakana, i od Ultraviolet, i teraz od Richiego. I okej, otwieramy, już to mówię chyba trzeci raz. Tutaj mamy oczywiście tylko zaledwie kilka elementów, które składają się w świetną minifigurkę. Przechodzimy już sobie do omawiania. Ja sobie to teraz szybko złożę. Niech będzie, że na waszych oczach, bo tutaj i tak nie ma zbyt dużo budowania. Aczkolwiek no tutaj naprawdę jest to warte uwagi. I okej, tutaj już sobie składam jeszcze tą deskę. Ona była chyba tak jakoś, czy tak? Nie no, chyba tak, dobra. No jeżeli chodzi o samą figurkę, tutaj widzicie, ma ona pomarańczową katanę, czyli bardzo fajny <laughs> marchewkowy kolorek. Tutaj na torsiku jakieś piksele, mamy jakąś fiolkę, czaszkę, tutaj bardzo fajne te zielone elementy, jakieś takie srebrne łańcuchy, czy to są chyba jakieś takie taśmy izolacyjne. <laughs> Z tyłu mamy również takie serduszko pikselowe, znowu te taśmy i przewiązana zbroja. Tutaj również mamy główkę, która się troszkę ciężko obraca, ale to z biegiem czasu się na pewno naprawi. Mamy również jego czarny kucyk. No i naprawdę bardzo fajne te okularki wystające z jego głowy. Ciekawe, czy dostaniemy też właśnie Hausnera w magazynie. Ja bym szczerze powiedziawszy chciał, bo mam go tylko jednego, a Richich mam już teraz trzech. No i jeżeli chodzi o samą deskę, mamy tutaj właśnie taki oto zielony element. Być może jest to jego dziewczyna, <laughs> ta deska, no ale dobra, powiedzmy, że nie będziemy sobie więcej takich żartów robić. No i jeżeli chodzi o tutaj dół, no to mamy właśnie takie dwa oto jaskrawo zielone elementy, które również zasługują na drobną uwagę.
Tak więc, czy warto kupić ten magazyn? Zdecydowanie tak. Świetny komiks, którego jeszcze nie przeczytałem, ale zaraz to zrobię, bo po grafikach już widać, że będzie to coś ciekawego. Bardzo ładne dwa plakaty z smokami, z Zane'em i tak dalej, i tak dalej. Karta może taka przeciętna, naklejki też no całkiem fajne, <laughs> tylko nie wiem, które mi się trafiły, bo oczywiście tego nie otwieram. Więc dla posiadaczy i kolekcjonerów również kart, jak i naklejek, to będzie na pewno fajny numer. Ale minifigurka tutaj wygrywa wszystko i chyba każdy się ze mną zgodzi, że jest ona bardzo dobrze, bardzo fajnie właśnie wpasowująca się w wiele serii LEGO. Na przykład można zrobić jakiegoś moca z Cyberpunka, który już nadchodzi. Swoją drogą premiera gry już za niedługo. I ogólnie naprawdę fajnie by było użyć tej minifigurki w jakichś konstrukcjach i ja na pewno kiedyś myślę, że użyję Richie i Hausnerów do jakiegoś projektu. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, czy macie już ten magazyn, czy może planujecie kupić. No i cześć!